To są trzy takie wisienki na torcie, które potrafią zrobić wszystko, są w pełni wyposażone, plus dodatkowo system załadunku, system noszy bariatrycznych, który ma udźwig pacjenta do 320 kg. Te karetki dają nam możliwości na całe województwo tak naprawdę zabezpieczenia terenu pod kątem właśnie bariatrii i tych cięższych pacjentów. Te nosze są do tego przystosowane, ten sprzęt jest przystosowany, do tego wszystkiego jest krzesełko przystosowane, że ci pacjenci naprawdę mogą się czuć bezpiecznie.
Cieszymy się bardzo. Założenia wstępne były takie, że ze środków samorządu województwa Opolskie Centrum Ratownictwa Medycznego miało zakupić karetkę bariatryczną dla przewozu pacjentów z nadwagą, z otyłością, po to, aby ułatwić nie tylko pracę ludziom, ale rzeczywiście, aby karetka była w stanie przewieźć pacjentów najcięższych, wymagających pomocy wsparcia. Udało się dzięki zaangażowaniu środków europejskich i współfinansowaniu samorządu województwa opolskiego zakupić 3 karetki. Jest to zdecydowanie korzystna wymiana sprzętu samochodowego dla Opolskiego Centrum Ratownictwa Medycznego.
Już powiedziałem kiedyś tutaj w tym miejscu panu dyrektorowi, że składam taką obietnicę, że co roku nasi ratownicy i nasze ratowniczki medyczne dostaną nową karetkę z budżetu województwa i oczywiście dotrzymaliśmy tej pierwszej obietnicy, więc jedna z karetek za ponad 400 tysięcy złotych jest kupiona z budżetu województwa, a później oczywiście pojawiły się ekstra potrzeby, ale te potrzeby również wynikające z tego, że trzeba było zabezpieczyć mieszkańców województwa opolskiego w profesjonalny sprzęt medyczny i w pomoc, którą potrzebowali. I dlatego zdecydowaliśmy, że w tym projekcie własnym samorządu województwa wygospodarujemy pieniądze na to, żeby kupić karetki. Ale to nie tylko karetki, bo ja nawet nie jestem, szanowni państwo, w stanie powiedzieć, ile tu jest elementów wyposażenia. To jest po prostu ogromna skala bardzo profesjonalnego przedsięwzięcia.
Ta pomoc, jaką dostaję od Urzędu Marszałkowskiego, bo to nie tylko karetka, za chwilę zaprosimy Państwa do góry, zobaczycie, ile sprzętu nakupiliśmy. To jest wartości prawie 6 milionów na dzień dzisiejszy. To jest już olbrzymie pieniądze, które wtłoczone zostało do Opolskiego Centrum. Mam nadzieję, że te pieniądze pozwoli, żebyśmy bardziej profesjonalnie, szybciej i lepiej docierali do chorych i udzielali pomoc.